Dzień dobry. Czy mieliście kiedyś przyjemność odpoczywać w otoczeniu bujnej zieleni z tajemniczym ogrodem, a dodatkowo w eleganckim hotelu o pałacowych wnętrzach i wyśmienitej kuchni? Jeśli nie, to chciałabym Was dzisiaj zabrać na spacer po alejkach tego hotelu, a jest to hotel ALI BEY RESORT Sorgun, który jest zlokalizowany na Rivierze Tureckiej. Ta cała przepiękna, bujna roślinność powoduje, że możemy sobie tutaj odpoczywać na łonie natury, możemy też się schronić przed palącym słońcem właśnie pod koronami drzew, bądź też oddać się błogiemu lenistwu. Moi drodzy, ten hotel jest szczególnie uwielbiany przez tenisistów, dlatego że mamy tutaj aż trzydzieści siedem profesjonalnych kortów tenisowych, na których możemy uprawiać właśnie ten sport. No i oczywiście możemy zabrać ze sobą swój sprzęt, natomiast jeśli ktoś tego nie zrobi, można go tutaj wypożyczyć bądź nawet zakupić, bo mamy specjalny dedykowany do tego sklep. Oprócz tego mamy tutaj Akademię Tenisa, a to oznacza, że za dodatkową opłatą możemy sobie właśnie wynająć trenera personalnego, który udzieli nam właśnie lekcji tenisa. Warto też wspomnieć, że tutaj w tym hotelu mamy taki shuttle bus, czyli darmowy busik, który co dziesięć minut zabiera naszych właśnie gości na korty tenisowe, więc nie muszą tam chodzić pieszo. No i jeszcze ważna informacja, tutaj w tym hotelu również odbywają się profesjonalne turnieje, a to oznacza, że właśnie w hotelu mamy bardzo dużo gości, którzy grają w tenisa, no i przyjeżdżają właśnie obejrzeć taki turniej. To nie jest koniec sportowych atrakcji w tym hotelu, dlatego że w tym miejscu mamy profesjonalny fitness center. To oznacza, że tutaj właśnie możemy zrobić trening na profesjonalnym sprzęcie i właśnie dlatego, że ten sprzęt jest tak profesjonalny, siłownia jest dodatkowo płatna, a znajduje się ona w, całym, w centrum spa, Spa Samara, i tutaj właśnie oprócz tej siłowni możemy znaleźć zabiegi, saunę, masaż, hammam i wiele, wiele innych rzeczy. E, tutaj właśnie tajki profesjonalne masują, które mają też certyfikaty. Zapraszam dalej. Słyszymy już szum wody. To jest nic innego jak miejsce, w którym możemy się poddać biczom wodnym. No i mamy też tutaj takie kamienie naturalne, które służą do masażu stóp. Jak się przespacerujemy właśnie po tych kamieniach, to na pewno będzie nam przyjemniej w stopy. Moi drodzy, ta cała roślinność tutaj jest dlatego tak piękna i bujna, ponieważ niektóre rośliny zostały sprowadzone z różnych zakątków świata. I to wszystko powoduje, że ten ogród jest naprawdę niesamowity i wyjątkowy. Zresztą zobaczcie sami. Przejdziemy się teraz tajemniczą alejką do kolejnego przepięknego miejsca na terenie tego hotelu.
To miejsce to jest basen relaksacyjny przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób dorosłych, a więc dla osób powyżej szesnastego roku życia. I właśnie tu, w otoczeniu tej pięknej zieleni, możemy sobie w ciszy i spokoju odpoczywać. Basen jest także przystosowany dla osób niepełnosprawnych. No i warto też zauważyć, że mamy tutaj ten basen wykładamy, wykładany naturalnymi kamieniami. W tle słychać też śpiew ptaków. No i przy wszystkich leżakach mamy też kody Q R, które możemy sobie zeskanować i zamówić drinki, które zostaną nam przywiezione właśnie tutaj do stoliczka. Więc nie musimy się z tego ru-, miejsca ruszać, możemy się oddać lenistwu, błogiemu relaksowi i właśnie czekać na drinka. Przejdźmy dalej. To urocze miejsce, otoczone oczywiście pięknym ogrodem, to nic innego jak snack bar. E, Ten snack bar jest czynny od godziny czternastej aż do dwudziestej trzeciej i to właśnie tutaj możecie zjeść sobie lunch, pyszne przekąski, snack, snaki, również gozleme, czyli takie tureckie naleśniki przekładane mięsem mielonym bądź też szpinakiem czy serem. No i spójrzcie, w jakiej pięknej scenerii tutaj możemy właśnie zjeść lunch. Mamy piękne kwiaty, las sosnowy, świeże powietrze. Znajdziemy tutaj także jeden z kilku barów na terenie hotelu, który jest również czynny do godziny dwudziestej trzeciej. No i mamy też pięknie zlokalizowaną cukiernię, a w niej czekają na Was już desery, nie tylko tureckie. Zjemy tutaj baklawę i nie tylko. Zjemy różnego rodzaju ciasta, ciasteczka, torty i wiele innych pyszności. No i oczywiście w tym pięknym otoczeniu możemy się napić tutaj kawy po turecku, bądź też herbaty. Idziemy dalej, moi drodzy. Ja Wam troszeczkę teraz opowiem o typach pokoi. Mamy tutaj cztery typy pokoi. E, Pierwszy z nich to jest pokój deluxe i to jest właśnie kategoria podstawowa. Mamy także pokój deluxe suite, to już jest nieco większy pokój. Deluxe family, gdzie mamy już dwa pomieszczenia oddzielne połączone drzwiami oraz w każdym pokoju dwie łazienki. No i mamy także family duplex, czyli apartamenty dwupoziomowe. We wszystkich typach pokoi znajdziemy szlafroki, kapcie, minibar uzupełniany codziennie, a w minibarze nie tylko kawa, herbata, woda. W minibarze znajdziemy również przekąski takie jak batony czy na przykład orzeszki. Oprócz tego mamy sejf oczywiście w cenie, mamy też ekspres na kapsułki, więc tutaj każdy może znaleźć coś dla siebie.
W tym budynku jest restauracja główna. Tutaj właśnie zjemy śniadania, obiady oraz kolacje. Jeśli chodzi o jedzenie, jest to jeden z głównych atutów tego hotelu. Jest ono po prostu wyśmienite. Mamy kuchnie tematyczne, możemy zjeść azjatycką kuchnię, turecką, międzynarodową. E, no i mamy na przykład codziennie sushi i wiele, wiele innych atrakcji. A teraz widzimy już nasz basen główny i pewnie Państwo widzą, że jest on w takim nieregularnym kształcie. Z czego to wynika? Otóż projektując ten basen, architekci chcieli zrobić to tak, aby jak najwięcej natury zachować, czyli właśnie, żeby nie wycinać naturalnie rosnących tutaj drzew. Więc ten basen został wkomponowany w tą naturalną roślinność, dlatego właśnie ma taki kształt. Ale jest to bardzo duży basen, przy którym oczywiście są leżaki, parasole. Również mamy tutaj kody Q R, które możemy sobie zeskanować i zamówić drinka. No i tam w tle widzimy także bar. Jest to jeden z kilku barów na terenie hotelu. W tym barze napijemy się już importowanych alkoholi, również marek premium. No i trzeba przyznać, bar dosyć długo działa, bo tutaj aż do godziny drugiej w nocy możemy właśnie z tego baru korzystać. E, oprócz tego pamiętajmy, że jest tutaj właśnie więcej barów, we wszystkich z nich właśnie znajdziemy te importowane alkohole. E, no i większość z nich jest czynna do wcześniejszych godzin, natomiast właśnie dwa z nich do godziny drugiej. No i mamy tutaj tak, takie kolejne miejsce, to jest właściwie można powiedzieć alejka sklepowa, bo mamy tutaj możliwość zakupienia biżuterii, eleganckich sukienek, strojów kąpielowych, ale znajdziemy tutaj także mini market z takimi potrzebnymi do codziennego użytku produktami. Nawet jeśli nam się skończą na przykład olejki do opalania, to właśnie w tym miejscu możemy sobie taki olejek zakupić. No i idąc kolejną tajemniczą alejką, dotrzemy do dyskoteki. No i mimo, że ten hotel jest raczej nastawiony na sport, rekreację oraz zdrowy tryb życia, oczywiście dla miłośników dyskotek również tutaj się coś znajdzie. Dyskoteka jest czynna do godziny pierwszej w nocy. A w tym miejscu możemy sobie pograć w ping-ponga. Jest on dostępny dosłownie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przy tej tablicy możemy sprawdzić codzienny rozkład animacji. Mamy tutaj na przykład dance show dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście. Możemy sprawdzić, co się dzieje w miniklubie. A wszystkie te wydarzenia wieczorne odbywają się w naszym amfiteatrze, który tutaj możemy zobaczyć.
Koniecznie muszę też Wam wspomnieć ważną informację na temat animacji, dlatego że w tym hotelu ta anima-, ten program animacyjny zmienia się co dwadzieścia jeden dni. A więc jeżeli ktoś wykupi wakacje na dwa tygodnie bądź dłużej, to ma gwarancję, że codziennie będzie zupełnie inne, inny występ, inna animacja. To jest też bardzo fajna rzecz, która jest rzadko spotykana w innych hotelach. E, a ja jeszcze zanim dojdziemy do plaży, którą bym Wam chciała pokazać, e, mam Wam do przekazania kilka ważnych informacji. Jedna z nich jest taka, że wszyscy goście, którzy tutaj przyjeżdżają, e, mają przydzielonego asystenta WhatsApp. E, podajemy swój numer telefonu i taki asystent WhatsApp każdego dnia do nas pisze, e, przysyła nam program właśnie zajęć. E, możemy też sobie poprzez takiego asystenta WhatsApp zamówić restaurację à la carte, czy też na przykład poprosić o doniesienie ręczników. Generalnie wszystkie prośby, jakie mamy, możemy kierować właśnie do asystenta, a on zrobi wszystko, aby te prośby sp-, e, po prostu spra-, spełnić. E, warto też wspomnieć, że hotel bardzo dba o koty. Tutaj mamy taki cat house, czyli domek dla kotów. Mamy kilkadziesiąt kotów na terenie hotelu. One są wszystkie zadbane, wysterylizowane, pod opieką weterynarza i bardzo socjalizowane, bardzo lubią przebywać z ludźmi, więc tych kotów możemy tutaj spotkać naprawdę bardzo dużo. I jeszcze chciałabym wspomnieć też o restauracjach à la carte, bo mówiłam, że mamy tu jedzenie bardzo dobre, wykwintne. E, mamy kilka restauracji à la carte, e, z czego dwie z nich możemy, z dwóch z nich możemy korzystać bezpłatnie. Jest to turecka i, e, owoce morza. Natomiast jeden raz tak naprawdę na siedmiodniowy pobyt właśnie którąś z tych dwóch możemy zarezerwować u Guest Relation bądź też właśnie, e, poprzez asystenta WhatsApp. No i zapraszam Was na piękną plażę. W tle widzimy kabany, no i moi drodzy, takie kabany są oczywiście dodatkowo płatne. Ich cena zależy od tego, jaką wielkość kabany wybierzemy, bądź też w jakiej linii brzegowej, e, będziemy właśnie chcieli odpoczywać. Ceny wahają się od sześćdziesięciu pięciu euro do stu euro, e, i jest to oczywiście cena z serwisem. E, natomiast kawałek dalej mamy piękną, piaszczystą plażę, eleganckie leżaki, również mamy tutaj kody Q R, więc jak sami widzicie, można sobie tutaj błogo odpoczywać, e, nie trzeba chodzić do baru po żadne drinki. Nieopodal plaży znajduje się jeszcze jedna rzecz, której nie widziałam w żadnym innym hotelu, a mianowicie Baby Lounge. To jest takie miejsce, w którym mamy mogą wziąć dzieci i sobie je przewinąć. Mamy tam przewijak i wszystkie inne niezbędne rzeczy właśnie dla maluchów. E, nie trzeba więc się martwić, że musimy wziąć dziecko i pójść z nim bardzo daleko, bo teren jest ogromny, do swojego pokoju. Możemy to zrobić właśnie przy plaży. No i zapraszam Was dalej.
To jest jeszcze jeden basen, który jest podgrzewany w miesiącach, które tego wymagają. Jak widać od rana tutaj mamy dosyć sporo ludzi. E, no i za moimi plecami, za basenem znajduje się właśnie jedna z restauracji à la carte. Jest to restauracja turecka. Po tamtej stronie mamy jeszcze bar, w którym możemy oczywiście również napić się pysznych importowanych alkoholi. Natomiast w tamtą stronę idąc, dotrzeli, do, dotarlibyśmy jeszcze do aquaparku oraz do miniklubu. E, w tym aquaparku znajdziemy zjeżdżalnie, które pracują od godziny szesnastej do godziny szesnastej. Natomiast mini klub oferuje bardzo dużo atrakcji dla dzieci, między innymi sala kinowa. E, do tego mamy salkę zabaw, mamy też tutaj możliwość, e, zabawy z uczestnikami w innych salkach. Także bardzo, bardzo dużo atrakcji dla dzieci. No więc jak sami widzicie, moi drodzy, hotel ALI BEY RESORT SORGUN jest to hotel, który oferuje bardzo, bardzo wiele, ale głównie nastawiony jest na relaks, sport oraz rekreację. E, mimo to, e, oczywiście możemy się świetnie pobawić w dyskotece, zjeść coś dobrego w restauracji, e, bądź po prostu odpoczywać. Jeśli więc chcielibyście razem z nami z Coral Travel Poland znaleźć się właśnie w tym hotelu ALI BEY RESORT SORGUN, to już dzisiaj koniecznie rezerwujcie ten hotel, dzwońcie do naszych doradców i czekamy również na Wasze opinie pod tym filmem. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.